Kamili i Pyrka. I może...
No, Szymon przyszedł.
A skoro miesiąc temu odbyło się wesele Kamili i Pyrka, to należało może zaśpiewać 100 lat. No dobrze, nie to nie, nie to nie. To teraz, ale teraz prywatna dedykacja. Bo oprócz tego, że dzisiaj jest mniej więcej miesiąc, odkąd odbyło się wesele, to bardzo tutaj dzielnie czcimy wspólnie, to jest to także piękny dzień urodzin pewnej byłej mieszkanki Albertslundu, której nie ma już wśród nas, członkini naszej rodziny, Katarzyny Lech. I możemy też zaśpiewać 100 lat? Może? Nie no, już też... <laughs> Nie, no dobrze, ale to możemy albo zaśpiewać 100 lat, albo po prostu wypić zdrowie.
Na pewno możemy wypić.
Dobrze, dobrze. To wypijmy zdrowie Kasienki oraz byłych Erasmusów także. Uwaga, gotowi?
Pif paf.
Pif paf.
Aha, bo ty...
Zdrowie.
Teraz będzie można lepiej ten.
Dziękuję.
No poczekaj, no.
Dziękujemy.